Wojtuś Games, nowy kanał mój. Niektórzy mogą już widzieć, a niektórzy jeszcze nie. Więc dzisiaj będzie to mój pierwszy film na nim. I będzie tylko tam i wyłącznie gra. Dlatego teraz zaczynamy. I teraz się prawdziwy filmik rozpoczął. I teraz najważniejsza część, przywitanie moje. Cześć widzowie! Dzisiaj będziemy grać w jedną grę. Ona będzie fajna. Dlatego ja wiem, jak to się robi. Tylko tu, tu, tu. Moim zdaniem to zdobędzie dużo wyświetleń. Jeszcze w tym tygodniu swojej sobie zrobię więcej filmów. Jeszcze dwa sobie zrobię. A za tydzień to zero, a potem ja już tam nie wiem. Ale normalne... Dzisiaj ja nie zrobię normalnych. Tylko jeden gamesowy. Trzecia część. Nie widzieliście historyjki. Widzowie, zapomniałem, bo ja już mam dużo odblokowanych. Ale teraz jedynka. Mogę opowiedzieć historyjkę. Były sobie kulki i przyszedł kwadratowa kulka. I ta kwadratowa kulka mówi: oni są do fabryki kwadratów. My nie wiemy, co mamy zrobić. I nawet ziemię zmienili na kwadratów. Och, musimy coś zrobić. Już. Już sobie będę siadał i tym się jedzie u mnie. Tak u mnie jest. U widzów jak grają na telefon, to jest inaczej. O tym wiem dobrze. Bardzo nawet dobrze o tym wiem. O, ten trudny moment. Ale ja go dam radę. A! Nie udało się, ale... O! Może jak będę grać, to chcecie muzyczkę, widzowie. To zrobię, jak będziemy grać, to będzie muzyczka. Tak możemy się umówić, widzowie. O, gdzie się to robi? Bo ja zapomniałam.
Ja już tego ja nie potrzebuję. Nie, ściszyć bym kto chciał już. O, mój pierwszy Games film. I z okazji tego będzie też nowy kanał. Dzisiaj powstał Wojtuś Games. Dzisiaj to jest premiera. Nowy kanał. Co ja tutaj kliknąłem? Ale to da się wszystko rozwiązać. O. Uj! O, może trzeba go zbić, bo wtedy więcej dostajesz. O! Więcej dostajesz niż zwykły. Nie! Kulka jest smutna, nie. O nie! Ugorszyłem moją grę. To zrobię to chyba od nowa, bo jak jest smutna, to nic się nie da. Niestety pierwszą część mi się nie udało, ale zrobię następnym razem. Dzisiaj zrobię oczywiście. I od nowa, bo mi się tego nie udało, ale zrobię to. Nie martwcie się, widzowie. Nie! Widzowie, teraz kulka potrzebuje od was pomocy. Jak dacie lajka, to kulka przeskoczy, a jak nie dacie, to nie przeskoczy. I subskrybuj. Mi się nie udało, bo odznaczam, że to była smutna buźka. Muszę założyć te słuchawki, żebym wiedział. O, tutaj jest tak. Nie! Tak się nie uda. O nie. Tak się znowu nie uda.
Tak się znowu nie uda, ale znowu będę. Chyba daliście za mało łapek w górę. To kliknijcie więcej i subskrybuj mnie. To też będzie w odcinku, ale teraz będzie łapka w górę. O! Tutaj można go wtedy zbić i dostajesz więcej punktów. Nikt o tym nie wiedział, ale ja o tym widzom przypomnę. Bo o tym nigdy... Nie! Uff, uratowałem. O, pierwsze. Teraz już się... O nie! Gul, gul, gul. Niestety ominęło się drugie. Teraz myszki są z nami. I o nie! O nie! Wylała się im woda. Ale ja jeszcze będę grać. Ale już mam nowe myszki. Małe myszki. O! I ja już znam dla nich imiona. Kropka, przecinek, wykrzyknik, znak zapytania i kreska. Nie wiem, czy jednego ja nie powiedziałem, a drugiego ja powiedziałem imię takie sam. Ale ja zrobię tego kropkę. Jest najgrzeczniejszą myszką na świecie. To jest śmieszne. Ale nie tak bardzo, jak kurka wpada do wody. Teraz, żeby myszka stąd zeszła, komu to się podoba, to da subskrypcji i łapkę w górę. Teraz jeszcze będę w to grać, ale dopiero w następnym odcinku na Wojtuś Games. Teraz też mam Wojtuś Games, ale następny odcinek to będzie na zwykłym. Tutaj są myszki fajne. O, ciekawe, czy to jest mała czy duża. Zgadnijcie. A, duża! Ja chciałem, żebyście widzowie zgadli.
Kocham was, ale nie wiem, czy gdzie jest mała myszka. Nie jest mała, tylko duża. Jedna mała, jedna duża. O, już trzy małe ja widzę, ale tą jedną to nie wiem, gdzie jest. Ale teraz jak sobie nie przypomnicie stanowiska, to ja wam opowiem. Ale trochę, bo trochę możecie oglądać tego stanowiska. Tutaj mamy komputer, tutaj mamy słuchawki, tutaj mamy nie wiem co, ale jakieś napisy powiem. To jest myszka, tutaj są wojanki do picia. Policzymy, ile mamy myszek. Jeden. Więcej nie widzimy. Teraz mam zero myszek. Ej, dlaczego ta myszka tak robi? O, już widzę jedną myszkę i drugą myszkę. Widzowie, zobacz, jak ktoś się układa. Bo tutaj mam nowy kanał Wojtuś Games i jeszcze tak się to robi. I Ui. Trochę ja pojechałem, ale następnym razem już to nie będzie o jechaniu tą kropką. To jest śmieszne, bo też moja myszka tak ma na imię. Kropka, przecinek, wykrzyknik, znak zapytania i kreska. Ta przecinek to jest najbardziej popularna i najbardziej sekretna. Do zobaczenia!